Cześć, dzieciaki.
Jestem sam. Jestem sam.
A gdzie Kasia?
Poszła
Do burdelu.
Miała z tobą posiedzieć. Jesteś głodny? Zaraz zrobię ci coś do jedzenia.
Nie jestem głodny. Chce mi się pić.
To napij się kompotu, proszę bardzo.
Tata miał tu kiedyś piwo.
Ale ty chyba nie chcesz napić się piwa.
Chcę.
O kurwa!
Piwo.
Piwo ma alkohol, a alkohol jest bardzo niezdrowy.
Chcę piwo.
Myślisz, że od tego będzie ci mniej smutno?
Nie wiem. Chcę piwo.
Zrobię ci coś do jedzenia. I kompotu?
Ale ja chcę piwo. Tata pił kiedyś piwo. Ja też mogę.
No kurwa, powiedzieli, że za pół godziny będziesz napierdolony.
Boj. No i co? No przecież jestem.
A ty jesteś ledwo wstawiony.
Daj no jeszcze kurwa 2 złote.
No ale co za 2 złote możesz kupić?
No, napierdolę się, jak księciuniu kurwa jego w pizdę masz tysiąc chuj.
I bet he's not recording. Are you recording, Crickshaw?
Damn, damn, son.
Nie powinieneś.
Dlaczego? Kup mi piwo.
Nie.
Dlaczego?
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Bo jestem twoją mamą. A mama nie kupuje dziecku piwa, nawet dorosłemu.
To sam sobie kupię.
Maciek? Maciek, nie możesz.
No, dlaczego? Ożenić się nie mogę. Piwa kupić też nie mogę. To, co ja mogę.